czternastu adwokatów z Okręgowej Rady Adwokackiej w Warszawie będzie udzielać pomocy prawnej cudzoziemcom, którzy chcą złożyć w Polsce wniosek o udzielenie im ochrony międzynarodowej.
Kim są osoby, które, które były tutaj dzisiaj, które, które przyjechały dzisiaj, domagały się tego statusu?
Все эти люди жертвы незаконных преследований, в основном в Чеченской Республике в России.
Wszystkie te osoby są ofiarami tortur i politycz- lub politycznego prześladowania w, w Czeczeńskiej Republice w Federacji Rosyjskiej.
Некоторых из них похищали, некоторых из них пытали.
Mhm. Niektórych z nich porywali, niektórych z nich torturowali.
Мы проводили интервью со всеми этими людьми, и в большинстве случаев мы уверены, что эти люди являлись жертвами нарушений прав человека.
Prowadzi, przeprowadziliśmy wywiady z większością z tych ludzi i jesteśmy pewni, że byli ofiarami naruszenia praw człowieka.
Od czterdziestu minut adwokaci próbują dostać się do swoich klientów na dworcu. Niestety Straż Graniczna jak na razie im to uniemożliwia. W tej chwili podpisują pełnomocnictwa i e, zobaczymy, co będzie dalej.
Oni uważają, że jak zabierają te paszporty i zaniosą je na górę, to wtedy, kiedy wydadzą pierwszy papierek i podbiją go, że wszczynają postępowanie, to wtedy się wszczyna postępowanie.
To dopiero.
To jest o tyle błędne, że to postępowanie już wcześniej faktycznie się toczy.
Toczy się, a oni tylko
Oni tylko jakby je potwierdzają i pięć minut później wydają decyzję odmowną.
Napisał tylko, że, że, że oddał dokumenty i że domagał się adwokata i że nie chcą go zawołać.
Mhm, dobrze, dobra, no to mamy te wnioski, przygotowujemy wnioski o dopuszczenie do czynności i zaraz do was biegniemy.
Dobra. Dobra.
Tak?
Co? Mam jakby trzeba wnioski.
A nie, bo
A nie, dobrze.
Czynność kancelaryjna. Ja wnoszę o dostęp do akt, które są tam w tym budynku. Na jakiej podstawie pan mi odmawia te, te, tego mojego prawa? Proszę pana, na, na podstawie artykułu siedemdziesiąt sześć K P A mam prawo tam wejść i dostać dostęp do akt. Każda z osób potrzebuje tłumacza. Tłumacz, żeby zostać dopuszczony do postępowania, musi mieć pełnomocnictwo.
Tam to tłumaczowi.
Mam dwójeczkę państwa.
Ja mam trójkę z kolei, więc też muszę.
Bardzo kiepsko słychać, więc tak ledwo, ledwo zrozumieliśmy tę informację. Na razie mówił ogólnie, że po prostu mówią im, że nie mają prawa żądać adwokata.
Да, он пытался вызвать
O, on,
Он говорил, позовите моего адвоката.
on się po prostu domagał, proszę wezwać tutaj mojego adwokata i usłyszał w odpowiedzi, nie macie prawa żądać adwokata.
A od kogo to usłyszał?
От клиента.
Nie, no, on usłyszał, że nie to prawa trebować adwokata, a
А. Кого там пограничника?
od kogoś z funkcjonariuszy.
Rozumiem, że nie jakby...
Да, пишите, пиш, пишите Азуль и требуйте адвоката.
Komentarz.
Да.
Została im doręczona decyzja o odmowie wjazdu. E, e, bez Ula walczy o to, żeby klienci napisali oświadczenie, bo oni już zostali decyzją o odmowie wjazdu, ponieważ chcą niemalże uprawiać sport i przyjechali tutaj turystycznie. E, I nie ma w ogóle informacji o tym, że starają się o uzyskanie statusu uchodźcy, więc Ula każe im pisać oświadczenie takie, co mówili podczas tego, żeby to załączyć do aktu postępowania.
Co mówili podczas? Mhm.
Ula też walczy o to, żeby był sporządzony protokół teraz, bo jesteśmy już w trakcie postępowania administracyjnego, co się, jak rozumiem, na razie nie udaje.
Międzynarodowej. Zaraz to, zaraz to zrobimy. Międzynarodowej. I teraz tak, jak już mamy to zrobione, to co?
Oni mówią nie, to to wtedy?
Jeszcze, jeszcze czekajcie, czy, czy, czy dalej jedziemy, czy w związku z tym żądamy, żeby na podstawie dwadzieścia osiem y, ustęp drugi, punkt drugi y, stwierdzili, że wydanie decyzji od, od, odmawiającej wjazdu jest niemożliwe?
Ale że ponownie, tak?
No właśnie, tylko że... No bo, czyli wnosimy o reasumpcję na, na podstawie sto trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa.
Ja bym wniosła.
Wnosimy o re, reasumpcję na podstawie sto trzydzieści dwa po prostu.
Bo to jest rozmowa tego rodzaju, że ja im mówię o tym, a oni mówią, została wydana decyzja administracyjna o przyjęciu odmowy wjazdu. Na podstawie takiej proszę złożyć, o, ma, ma Pani prawo w terminie czternastu dni, e, prawda, złożyć rozmowę.
Mhm.
To jest tego, tego rodzaju rozmowa i, ta, i takich rozmów mieliśmy już dziesięć, aż w pewnym momencie do, doprowadziliśmy do tego, że powiedzieliśmy, że nie, nie wyjdziemy stąd, dopóki, dopóki nie, nie, nie zostanie to zrobione w sposób odzwierciedlający doprecyzowanie tego, co się dzieje.
Mhm. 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 Mhm.
Panie, panie dyrektorze, Emilia Barabasz, adwokat. Ja mam takie pytanie. Jeżeli mój klient jest w środku i trwa postępowanie, postępowanie administracyjne, ja jestem na zewnątrz, pełnomocnictwa zostały złożone, to dlaczego udaremnia się mi kontakt z klientem, do którego mam prawo na podstawie przepisów Kodeksu Postępowania Administracyjnego, kiedy naprawdę nie ma żadnych ku temu przeszkód? I część naszych kolegów, konkretnie dwie nasze koleżanki, zostały dopuszczone do swoich klientów, natomiast pozostali klienci nasi zostali, do, doręczono im decyzję o odmowie wjazdu i zostali od, oddelegowani do, do pociągu.
Pociągu.
O co tutaj chodzi i dlaczego państwo tak postępujecie? Te osoby, ja wiem to na pewno, złożyły w czasie tejże kontroli granicznej, o której pan mówił, wnioski o udzielenie im ochrony międzynarodowej. Zawiadomiły o tym funkcjonariuszy i z tego co wiem, na podstawie artykułu szóstego rozporządzenia jest obowiązkiem państwa jako, jako placówki Straży Granicznej, aby zapewnić im rzeczywistą możliwość złożenia tego wniosku.
Przyjąć ten wniosek, oczywiście. Tak, i teraz ja się do, do, teraz jakby do, do tego odnoszę.
I
Wniosek przyjmuje się osobiście i jeżeli takie czynności były, że osoby deklarowały jasno, że chcą ubiegać się o udzielenie ochrony na terytorium Polski, gwarantuję pani, że takie wnioski od takich osób będą przyjęte albo są przyjmowane.
tak, proszę. Ale przecież to jest nieprawda. Jawna nieprawda. Przecież ja jestem tutaj na zewnątrz tego budynku. Wiem, że moi klienci w środku składali te wnioski, a panowie ich nie przyjmują. Przecież to jest żart.
Drodzy, ale to jest pani ocena.
To nie jest moja ocena, to jest fakt.
Adwokaci nie zostali dopuszczeni do swoich klientów. Właściwie tylko dwóch z nich miało możliwość uczestniczenia w tych czynnościach, które tutaj były wykonywane w placówce, czyli wydawania tym cudzoziemcom decyzji o odmowie wjazdu na terytorium Polski. Reszta adwokatów czekała bezskutecznie przez kilka godzin pod placówką, próbując dobić się tutaj do funkcjonariuszy, złożyć pełnomocnictwa, doprosić się udziału w tym postępowaniu, ale nie zostały te prośby, nie, nie znalazły te prośby żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości. W tym momencie pociąg z osobami, które chciały się w Polsce ubiegać o ochronę, prawdopodobnie zaraz wróci na Białoruś, a adwokaci, myślę, będą mieli pole do dalszego działania i podejmowania interwencji w tych sprawach.
To jest niestety chleb powszedni. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że tutaj na porządku dziennym prawo jest łamane i wnioski osób Które ubiegają się o ochronę narodową, są niesłyszane, nieprzyjmowane przez Straż Graniczną. Natomiast zaskoczeniem dla mnie jest to, że to się odbyło na taką skalę, to znaczy tyle rodzin, tylu adwokatów, tyle dowodów na to, że, że te osoby rzeczywiście się chciały ubiegać o ochronę i to, że Straż Graniczna nawet w tej sytuacji każe nam <laughs> wierzyć w to, że ci ludzie nie poprosili o ochronę międzynarodową, to to jest jednak coś, co mnie zaskakuje.
To znaczy na pewno mamy od dnia dzisiejszego czternastodniowy termin na złożenie odwołania od tej decyzji. Wprawdzie ta decyzja mnie jako pełnomocnikowi nie została doręczona, natomiast mogę opierać się wyłącznie o informacje, jakie zostały mi udzielone telefonicznie i to jeszcze za pośrednictwem tutaj Nikity obecnego, że rzekomo decyzja ta została ustnie ogłoszona mojemu klientowi, em, ponieważ chyba doszło do, właśnie, chyba doszło do odmowy em, em, podpisania tej decyzji. Em, No i w zasadzie to są nie, niepełne informacje, jakie mam. Myślę, że w najbliższych kilka dni sprecyzuję, em, jaki jest rzeczywisty stan, stan faktyczny. Jeśli okaże się, tak jak mówię, że decyzja została ogłoszona ustnie, e, rzeczywiście i e, no to mam czternastodniowy termin na złożenie odwołania, w którym zamierzam em, zakwestionować całą procedurę, która miała miejsce, no bo jednak stoimy na stanowisku, że mieliśmy do czynienia z czynnościami administracyjnymi, w których udział pełnomocnika jest przewidziany przepisami prawa. E, I kwestia odmiennej interpretacji ze strony funkcjonariuszy publicznych e, moim zdaniem jest złamaniem tego prawa.
No, procedura przebiega trochę tak, jak się spodziewaliśmy, czyli um, założeniem funkcjonariuszy Straży Granicznej było to, żeby doręczyć nam e, decyzję i na tym zakończyć e, tę czynność. Natomiast e, e, w związku z odebraniem tej, tej decyzji, zanim ją odebrałyśmy jako pełnomocnicy, e, złożyłyśmy szereg wniosków, e, które mm, pozwolą, dały szansę tak naprawdę wnioskodawcom, czyli tym uchodźcom, którzy przyjechali, chcieli składać wniosek o udzielenie im ochrony międzynarodowej, natomiast tak naprawdę nie dano im takiej możliwości, żeby się wypowiedzieli, żeby złożyli oświadczenie, w którym stwierdzają, że właśnie to był cel, to było celem ich przyjazdu. Także takie oświadczenia zostały złożone, są w aktach sprawy, no i będziemy dalej wykorzystywać to, co się dzisiaj wydarzyło i to, co udało nam się do akt złożyć właśnie w postępowaniu odwoławczym.